Cześć, witajcie. Witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj łowisko granica Stary Młyn. Przepiękne, przepiękna woda z wyspą. Naprawdę coś wspaniałego. Polecam każdemu. Myślę, że każdego skusi. Tak przepiękne miejsce. Naprawdę właściciel włożył tutaj mnóstwo pracy. Możecie zobaczyć mój poprzedni odcinek, gdzieś tam znajdziecie na moim kanale, jak tutaj byłem. Wtedy było wieczorem, dziś poranek. Rodzinny piknik. Jesteśmy tutaj całą rodzinką. Próbujemy, uczymy się łowić ryby. Naprawdę jest pięknie. Szykujemy zestawy po raz kolejny, no i, no i próbujemy dalej. Także miejmy nadzieję, że jeszcze jakieś fajne rybki wpadną. Oczywiście wszystko Wam pokażę. No niestety <laughs> muszę iść do Mikołaja, kolejna pomoc potrzebna. Nie ma chwili wytchnienia, więc jak będzie troszeczkę więcej czasu, to porozmawiamy, przejdziemy się być może tam dalej i pokażę Wam, jak to wszystko pięknie wygląda. No, powoli, Mikuj, pompuj, bardzo dobrze. Super.
Ale mocna.
No mocna, nie? Coś chyba albo się zmęczyła, albo już jej nie ma.
Zmęczyła się już. Zmęczyła się.
Powoli, Mikuś, powoli.
Ciągnie. Mm.
Woj- Wojtkowi, żebyś nie zahaczył. No a y, podbierak wsadzamy do wody, jak jest blisko. No, bo tak ona się boi. Ale jest okej. Współpraca kuzynów.
No Mikuś, do góry. Teraz do góry pokaż, gdzie jest ryba. Powoli, powoli. Dobra, ona ucieka. Jest okej, duża ryba jest.
No ucieka.
Jest okej, powolutku. Daj jej uciec, jak chce uciec. Nie, nic się nie dzieje.
Bo i tak ją mam. Jak się zmęczy, zmęczyła się.
Bardzo dobrze. Tak, powoli pompujesz i lekko kręcisz. I znowu do góry, do góry lekko wędkę. Tak jest, bardzo dobrze.
Chodź tu, rybko.
Powoli i do góry. Już nie możesz tam za bardzo.
No a dawaj. Tak, tak, no, no. no. Jest! Jest!
Jest, jest, jest.
Masz, masz.
Pięknie. Brawo chłopaki. Macie pięknego lina macie.
Duża! Bo. Tata! Ta, tata,
No, naprawdę.
Ja muszę iść z bliska zrobić.
Śliczny.
tata, musisz go zmierzyć, ile on ma.
Zaraz go zmierzymy.
Mikołaj!
Śliczna ryba.
Tata, zmierz go, ile on ma.
Zobacz, przepiękny.
Tata, zmierz go.
Zaraz go...
Chcesz go Mikołaj w ręce wziąć?
Mikołaj!
Nie, nie, nie.
Ja cię...
Ciemne.
Ja chcę go wziąć, tata, potem na ręce i
Tak?
Jasne, spokojnie.
wrzucę.
Tak?
Wrzucę.
To o, szkoda, że nie wzięliśmy klapek jednak.
A, zaraz.
Jak ci się zamoczą, to na boso.
Wypniemy.
Wryj. Wryj. Wryj to.
Jak ja mam to później nagrywać?
Potem jak ja mam to nagrywać?
Ale ty nam zapałeś, Mikołaj.
No. Jest. Ja nagrywam cały czas.
Aha, ty nagrywasz cały czas?
Ale on mi tu gada takie teksty, że...
A to słuchaj, a to nas też słychać?
Stój.
Czemu ta ryba?
Ale bardziej sobie ciszej jest. Nie, nas tak jak my tam to.
Aha, dobrze, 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 bo wiesz, bo my pierdoły gadamy.
Nie, to jak my tam gadałyśmy, to aż tak nie łapie.
To, to nie łapie tego sobie.
No i Mikołaj z linem trzydzieści dziewięć centymetrów.
Bo no to...
To zobacz, to jest centymetrów.
Przepiękny.
No świetnie, pięknie.
Piękna rybka.
Piękną rybę.
Mogę zrzucić?
I już momencik.
Przecież tam jest chyba do brzegu.
trzydzieści dziewięć centów. Co, podoba się?
No, tylko ją.
O to chodzi, nie? Kijek na bok.
Tylko daj.
Kijek na bok, Mikuś.
Zahaczył się.
To to daj.
Wypuścimy rybkę. Chodź, chodź Brunuś.
Zahaczył się.
To nic. Chodź Brunuś. Wypuścimy rybkę, chodź.
Bruniu, idziesz?
No.
No, on się tak nie boi jak Mikołaj.
Kucniemy sobie.
Utniemy.
Tak. Bliżej, bliżej troszkę możesz? Tatuś cię przytrzyma jak coś. Bierzemy rybkę. Dwoma rączkami, pod, od spodu. Tak.
Gdzie mam to teraz dać?
I podej-, podejdź jeszcze, podejdziesz? Nie wrzucaj jej, tylko opuść ją.
A gdzie mam tą wędkę?
Opuść, niziutko, nisko.
Nisko, nisko, żebyś jej nie rzucił.
Nisko i lub.
O,
Pięknie.
Wow, no.
jest! Wytrzesz rączki, wytrzesz.
Już sobie odpłynęła.
Pięknie.
Genialnie.
No i już tam idzie.
Patrz, już sobie tutaj.
Dobra.
Chyba, że
Bo zaraz stracę rybę.
teraz Bruno w akcji, ciężko mi to wszystko po prostu ogarnąć dzisiaj. Nie chciałem wam nagrać o całym zbiorniku. Uważaj. Tata, tata pomaga. Nic się nie dzieje, powoli kręcimy. No, jak tam idzie?
No idzie.
Pięknie. Trzymaj wędkę, mocno, mocno kijek trzymaj.
Patrz.
Kręć. Tata cię musi ładnie nagrać.
Aha, ty nagrywasz, to ja nie będę.
No, a chyba węźnie złapie rybę.
Zobaczymy, co tym razem, ale branie było naprawdę kozackie. Feeder klasyczny dzisiaj. U mnie, za chwilę chłopaków yy, też wytłumaczę. Powoli tam się uczymy. O, jeszcze troszkę. Tego też się trzeba nauczyć. Jeszcze troszkę kręć. Ok, ok. Do góry wędkę, nie kręć dalej.
Ja
Powolutku, powolutku.
Ryba.
Do siatki, powolutku.
Ryba.
Tutaj, tutaj, e, Noa. O, tutaj, tutaj.
Daj.
Nie!
Powoli, no a nie tak.
Nicht so haptisch.
O, dobra, nie kręć dalej.
O.
Brawo!
Ja miałem większą.
Ale pięknie.
Tata mała, ja miałem większą.
Ale to jest inny gatunek ryby.
No super, Bruno.
Piękna.
Piękna rybka, ale zobacz, taka
Od
Zobacz.
piękna.
razu wiedziałem, że już jest brania.
Cudowna.
Od razu.
Od razu wiedział, że jest branie.
Branie takie, że kijek spadł prawie.
No właśnie.
Proszę, malutki. Twoja rybka, twoja zdobycz.
Tata.
To jest karaś.
A wiem tylko zmierz ile.
Zmierzyć muszę?
No.
Aha, wiem teraz.
Jasne, że tak. Mierzymy karasia.
Mała.
Mierzymy karasia dwadzieścia pięć i pół centymetra.
A ja miałem, a ja miałem trzydzieści dziewięć.
Pięknie.
Dobrze, ale Bruno się
Brawo, misiu. Kolejna rybka, tym razem Mikołaj z kuzynem, ale w odwrotnej roli.
Tata w wodzie jestem.
To nic, zdarza się. No a y, wyżej. To, tak.
Jest? Nie ma.
Ok, tu trochę. I do góry, ok.
Nie.
Do góry.
Gdzie ta chyba jest? Mam.
Jeszcze kawałek, jeszcze.
Mam.
Brawo, chłopaki, udało się.
Ale ciężki ten podbierak.
Super. Teraz otwórz. Mhm. Ok.
Otwórz.
Jest ok. I zamknij.
Zamknij. A to zam zamknąć?
Proszę.
To ja zamknąłem już.
Dobrze, ok. Powoli. No a wyczepia, nie? Tak?
Du machst ab.
Twoja ryba.
Dein Fisch. Nur wieder so halten, dass man ihn sieht.
Proszę tu. Możesz ładnie pokazać do kamery.
Andersherum. So auf die Hand legen.
Do kamery.
No?
Super.
Hier.
Ale ja się tam
zwanzig sagen, oder?
Poczekaj.
dwadzieścia dwa.
Soll ich ein Foto machen?
dwadzieścia dwa.
zweiundzwanzig. No, jetzt do wody.
Brawo.
No to jak to teraz?
Oh, pff, ich flieg gleich auch rein.
Dawaj podbierak. Tym razem najmłodszy syn w akcji.
Ale duża ryba.
Zobaczymy, czy uda się wyholować. Nie będę ingerował, zobaczymy w ogóle.
Dawaj. Zahaczyła się w krzaki.
To nic. Walczysz, Brunuś. Powolutku, powolutku sobie kręć.
W krzakach ona jest.
Będzie dobrze. Mikołaj chyba rybę podbierakiem wyciągnie. Zaraz zobaczymy.
No dawaj, kręć, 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 kręć.
Kręć, misiu. Jest rybka jeszcze? Czujesz? Chyba jest, co?
Do, dobra, starczy, starczy, misiu, nie kręcimy dalej. Dalej nie kręcimy. Pięknie. I do góry wędkę, a Bro- Mikołaj ślicznie.
Mówiłem, hop.
Brawo za współpracę, chłopcy.
Ej, Bruno.
No, Mikuś, do góry, do góry, kochanie. Dobra, Brunuś, spoko. I tu trzeba zawsze poluzować.
Mhm.
Otworzyć, poluzować.
Poluzuj. Ale ciężki.
Mikuś wyciąga tam na brzeg. A ta
Ale fajna rybka.
fajna rybka?
Tata, mogę wrzucić?
Tak możesz.
Chyba, chyba tak, widzisz, Bruno się zgodził. Piękna. Kolejna.
Mama. Tata, zmierz ją.
Kolejna rybka. No, myślę, że nie trzeba mierzyć. piętnaście ma. Proszę. Już ci mierzę, no dobra. dwadzieścia.
Dwadzieścia!
Proszę, dwadzieścia centymetrów, proszę.
Nie, boję.
Dwadzieścia centymetrów.
No ładno, nic się nie dzieje.
Idź tam.
Spokojnie.
Nic nie muszę robić.
Hop.
No i nic się jej nie stało. Super. Brawo. Brawo, Bruno. Czki. To głównie biały robak dzisiaj króluje. I przy każdym dosłownie rzucie jest branie. Także chłopcy się dobrze bawią, a ja na razie rzucam zestaw, bo trening rzutów musimy sobie przypomnieć. Zrobimy praktycznie na sam koniec.
Tata, teraz ja, prawda?
Tak. I tak to wszystko wygląda. Teraz Mikołaj. I tak co chwilę zmiana. Mikołaj, siadaj.
Ja nie umiem.
Bruno teraz czeka na swoją kolej, a ja nie mam nawet czasu posprzątać tego bałaganu.
To była już.
Jeden, dwa, jeden, dwa, jeden.
A tak po cichutku, no. Możesz sobie tak, no. Pięknie. I wędeczkę. Pięknie. I kręcimy teraz, kręcimy. Super. Świetnie, no to chodzi, misiu.
Branie!
Branie, no było branie. No mega.
Tata, siatka.
Super, zaraz weźmiemy siatkę. Świetnie sobie radzisz. Pomogę ci. Mogę? Ups, stoi, no. Uwaga.
Tata, do ciebie ciągnę.
Dobrze, misiu, do góry.
Do góry.
Zobaczymy, czy mi się uda. Piękny karaś.
Piękny karaś.
Nie, misiu, do... Jeszcze przekręć troszkę. Kołowrotek.
Dobra.
Tak, bardzo dobrze. I do góry. Do góry kij, bo tatuś nie widzi ryby. Powoli. Ty ją wsadziłeś do podbieraka, nie tak mocno, bo złamie się, wiesz?
Wiem.
Bruno, chcesz cukierka kwaśnego?
Ostrożnie i mamy.
Nie.
No chcesz kwaśnego cukierka?
Rybka na macie.
Tata, chcesz?
Sama się odczepiła.
Tata, chcesz czy nie chcesz?
Nie sama.
Sama się odczepiła. Sama, nie musiałem pomagać.
Ja to wrzuć ją.
Tatu, tata, tatu chcesz?
Mamy karasia, Brunuś. Cieszysz się? Nie chcę, dziękuję, misiu. Mamy...
Ja nie wrzucam.
Nie? Teraz nie? To tatuś wrzuci. Piękna, nie? To co? Papa, rybko.
No wieder.
E, za ogon może.
O, ja,
Ma szybka?
Za ogon?
Nie jestem pewien.
Yo!
Jesiotr. Tak?
Wow.
Jesiotr.
Za płetwę w ogóle.
Pierwszy mój jesiotr w życiu.
Jezu, takiej ryby jeszcze nie widziałam. Ma biały.
Sehr schön.
Ja, ale zobacz.
Guck mal, Bartek, äh, Noah.
Bartek, co to za ryba?
Jesiotr.
Jesion?
Albino.
Jesiotr.
Z albino!
Jesion.
Jesiotr.
Jesion.
No,
Tak blisko?
no, że tak do ucha.
Aha.
Płetwę.
Pokaż. Jak wygląda?
Za płetwę. Jesiotr.
No takiego jeszcze nie ten. To taka jak do akwarium, nie? Wygląda.
Gdzie Karol jest?
Jeszcze ma osiem.
Leć ma.
Aha.
To ja musi trochę dotlenić ją za ogon musi.
Tak, no bo ona się troszkę się zmęczyła, ale już.
Żeby ona złapała powietrze.
Już sobie odpływa.
To gorąco czasami, nie?
No. Ja go nie widzę nawet na kamerze.
Ale ściąga go.
Wieje, nie? Prawie drzewo.
No mocno wieje.
Kurde. Mały grill. Musimy się posilić. Jeszcze troszkę posiedzimy. Parasol się wywrócił. Jest naprawdę mega zabawa.
Nie ma.
No widzisz? Spadło. Zdarza się. No to nic.
Akula. Chyba nie ma.
Kręć.
Nie. Jest, jest, jest. Jest.
<laughs> Dobra, ja pomogę.
Podbierak. Poproszę podbierak.
Ciągnie.
Jeszcze kręć, jeszcze. Jeszcze kręć. Dobra. Karpik. Do góry.
I łap. Masz. Jest.
Tak jest, mamy karpik.
Pol poluzować? Poluzować? Co? Poluzować?
Tak, poluzuj. Ja go połowę.
Pyk.
Naprawdę świetna woda na wypad z dziećmi, na naukę. Coś pięknego i niesamowitego. Takie karpiki, karasie. Naprawdę jest tutaj wszystko. Liny, nawet trafił się jesiotr. Jest niesamowicie. Serio. Ja polecam każdemu. Okej, no i co? Yy, rozrobiliśmy sobie troszkę peletu. Już nawet to zostawiłem w sitku, nie chcemy tu zbytnio kombinować.
No ja chcę.
Proszę, tak?
Mogę?
Nabijaj. Nabijaj, zaraz ci pomogę. Jest naprawdę świetna zabawa, Miki, podoba ci się?
Mhm, tak.
No i o to tu chodzi. Fajna lekcja, nie? Chyba będziemy naprawdę częściej zaglądać. Przepiękna woda.
Gdzie jest to do ubijania?
Jest tutaj kilkanaście stanowisk.
A gdzie to do ubijania?
Rączką.
A gdzie jest tamto?
Resztę tu. Tu jest.
I tu?
Tak. No może być.
Tam.
I wyciskamy. Od spodu jest przycisk.
Poczekaj. Pyk, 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 pyk.
Ja wyciągnę, tak?
Dobra.
Trzymaj.
Trzymam, trzymam.
Oj, no odwrót zrobiłeś i wypadła kulka. Wypadła, bo przełożyłeś żyłkę pod spodem. Jest naprawdę mega. Udało się, poprawiłem. Jest?
Chyba, no ciągnie, jest.
Powiedz, że masz coś w końcu. Nie ciągnie chyba. Czy ciągnie?
Jest coś, widzisz? Samo ciągnie.
No, mam nadzieję, no to super. Byłoby świetnie.
No a rybę mam.
Dopiero, dopiero wrzuciliśmy. Próbujemy. No chyba jest. Ale nie jestem pewien.
A czemu mój kawior nie chciał wylądować?
Na metodę. <laughs> Na metodę Miki ma świetny trening. Naprawdę bardzo fajna zabawa. Sam nabił podajnik, wszystko jest git. Jeszcze rzuty potrenujemy. Latamy sobie nawet dronem. Zobaczymy, czy może jakiś materiał fajny z tego wyjdzie.
Uuu.
Przepiękny karpik.
My już jesteśmy po grillu, najedzeni. Godzina prawie piętnasta. Grill sobie wystygnie, posprzątamy ładnie. Naprawdę super. Auta stoją. Troszeczkę się odsłoni, zasłoniliśmy, żeby nam nie świeciło. Troszeczkę to słońce zmieniło swoją pozycję, więc jest dużo lepiej. Chłopaki dalej twardo. Przed chwilą oczywiście kije z wody wyciągnęliśmy na przerwę. A teraz dalej walczymy. Zestawy już w wodzie i czekamy. Czekamy i naprawdę wszyscy się dobrze bawią. Nikt nie pyta, kiedy jedziemy do domu, więc naprawdę jest mega. Drugi dzisiaj. Oczywiście ostrożnie, no bo można się łatwo skaleczyć, a potem to tylko same nieprzyjemności. Haczyk wyjęty, rybka już nie wraca do wody. Tak się umówiłem z właścicielem. Pytałem co i jak. Yy, także rzucamy zestaw za chwilę po raz kolejny. No i próbujemy oczywiście. Nie nagrywam wam wszystkiego, no bo generalnie to spławik to w ogóle nie moja baja. Ale warto pokazać. No już taki fajny karasek, no jak na spławik. Chwilkę po rzucie na białe robaczki. Tak, karaś, piękny karaś. Już, już karaś chce o, iść do wody, więc go wypuszczam. No i za chwilę znowu.
To teraz ja.
Fajna zabawa. Dobrze, misiu, teraz ty.
Ale ja teraz.
No i ja doczekałem się swojej ryby. Bez brania niestety, bo nie zdążyłem kliknąć. Ale coś tam wleciało. Myślę, że to nie będzie jakaś duża ryba. No, tak właśnie myślałem. Delikatnie, ale... O. I kuleczka niestety spadła. Nie, nie spadła. Jest. Osmo Alien. Czyli standardowo u mnie. Taka płociucha. Zobaczymy, bo teraz akurat zanęta, a za chwilę sobie rozrobię pelet, bo się już kończy. I będziemy próbować z tym peletem. Cały czas mam nadzieję na coś większego, ale troszeczkę inny pomysł. Musimy zmienić miejsce. Z tego, co zaobserwowałem już tutaj, od momentu, w którym przyjechaliśmy, to ryby, większe sztuki gdzieś tam spławiały się, rzucały przy tamtej linii brzegowej, więc będę musiał się odklipować i po prostu zacząć rzucać mniej więcej, być może w tamten róg. Już kiedyś tam próbowałem, jak byłem tym pierwszym razem. E, dzisiaj nie zabrałem mocniejszego kija, ale myślę, że tym spokojnie dam sobie radę na drugą stronę, e, bądź też całkowicie na wprost przestawię sobie wtedy e, podpórki i będę łowił w ten sposób. Ale to jeszcze chwila, tak jak mówię, przygotuję sobie resztę.
Ale słabo.
Troszkę zaczęło wiać. Trzeba szczytówkę zanurzać w wodzie, żeby nam to fajnie wszystko szybciej się zatopiło. Ale to już wszystko znacie też z mojego kanału, zawsze o tym mówię. No, zdecydowanie szybciej to wszystko się dzieje i wtedy, kiedy będzie branie, bo łowimy na metodę, to ja już będę widział, że szczytówka się wygina i wiem, że to akurat jest branie. Także to tyle. Yy, zanęta jakieś tutaj fluo sobie wrzuciłem yy, własnej roboty. No i, i próbujemy w ten sposób. Mówię, tak jak mówiłem wcześniej, Alien w tym momencie na bagnecie. Jakoś tam dawno nie łowiłem na metodę. W ogóle dawno nie byłem na rybach. Prócz tego, że udało się ostatnio wygrać zawody fajną wagą na klasyka siedem sześćset, drugi zawodnik kilo osiemset, więc naprawdę jestem zadowolony z siebie. Technika była oczywiście dowolna, kilka ryb spadło. No a mnie akurat się udało i, i niedługo też pewnie będzie jakaś recenzja, jakiś test nowego kija, ale zobaczymy. Na innej wodzie zapewne. Od razu po rzucie zmiana przynęty. Prawdopodobnie chyba założyłem kornika, już nawet nie pamiętam. No i coś tam wleciało. To też nie będzie jakaś mega ryba, ale, ale oczywiście cieszy, że jest. Zobaczymy. Ale też najmniejsza nie jest. Takie już się fajnie łowi dosyć na metodę. Więc nie będę narzekał. Nie, super. Rybka do wody. To jest chyba kornik. Napiszcie w komentarzu, czy się mylę, czy nie, bo nie chcę się już sprawdzać.
Wyłączyłeś czy włączyłeś?
Idziemy, lekki spacerek. Pokażemy wam mało co nieco. Nie wiem gdzie. Poczekaj na mnie! No. Naprawdę jest tutaj przepięknie. Wiem, że się powtarzam, ale teraz spokój totalny, nie ma nikogo, tylko my. Każdy się chyba dobrze bawi. Jak Miki, podoba się, nie?
Tak.
Fajnie tutaj.
Co ty tam rapujesz, mały?
No wiesz, że to się nagrywa?
<laughs> Tak, nagrywa się.
Bruno, to się nagrywa!
Nagrywa się, żeby wi- widzowie mogli zobaczyć, że warto tutaj przyjechać.
Ciebie słychać.
Niedaleko Wrocławia, między Twardogórą a Międzyborzem. Możecie sobie zerknąć na mapie, na Google znajdziecie granica Stary Młyn jeszcze raz. Także wszystko będzie jasne.
I się mówi, miła.
No, mamy kolejną rybkę, tym razem w wykonaniu Bruna. A jeszcze się bawimy. Fajnie.
Tata.
Zmiana na klasyka i próbujemy na klasyka, brakło towaru, więc yy, próbujemy i w ten sposób. No, chodzi o świetną zabawę dzisiaj. Ja myślę, że każdemu dzisiaj tutaj naprawdę jest bardzo przyjemnie i odpoczywamy i w ogóle jest mega atmosfera. Dobra. Zbieramy już swój sprzęt, kończymy dzisiejszą wyprawę na ryby. Naprawdę fajnie wszystko się udało. Chłopaki zadowoleni. Naprawdę dzisiaj połowiliśmy ryb, troszeczkę się nauczyliśmy wszyscy czegoś i było naprawdę mega. Słońce, wiadomo, dzisiaj pogoda naprawdę troszeczkę dawała w kość, ale wytrzymaliśmy. Praktycznie cały dzionek przesiedziany. No, połowiliśmy troszkę ryb, jakiś tam jesiotr, jakiś lin, karasie, mniejsze ryby i tak dalej. Naprawdę, naprawdę było super. Także żegnamy się z wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.
Swing home runs I'm hitting and I'll never look back. Moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How